Jeden z panów nawet biegł za autokarem, żeby tylko do pana przyjechać.
Duża czarka wina się należy.
To żeście musieli bardzo wolno jechać.
Oj, oj, zmieścili się.
Dzień dobry.
Nie widać. O, o.
Z akcesoriami, wie pani co? Taka reklama, czy to ostatnia jest?
Es darf probiert werden.
Oh, sehr gut.
Mhm.
U góry.
Ja, das wird der Eiswein.
Za nami ludzie.
Może pan ten? Bardzo proszę, proszę bardzo. To tutaj jest woda, to może tutaj meną dać wody może. No, no, są paluszki, można wziąć i ten, położone jak trzeba to.
Chodź tak
Bardzo proszę, proszę sobie siadać i... Śmiało, można tam z tamtej strony można przejść tutaj, usiąść sobie wszystko i... O, ja właściwie mogłem już częstować. O. Okej. Proszę uprzejmie.
Bo jak to mówią, nie?
Proszę, tak, zaczniemy od białego, zaczniemy od białego winka.
Dobra, to jedno weźmiemy.
No, no, znaczy ja, ja przytrzymam tak, żeby nie tego. Żeby komuś na głowę nie wylać, nie?
Aha. To czy podasz paluszki do chłopakom? Im, im damy paluszki.
To, to ja przejdę tam na tamtą stronę.
Paluszek chcesz komuś? No. Dobra.
A ile jest osób? Il...
Dwadzieścia dziewięć.
Aha, o, to może być za mało winka, ale to nie szkodzi.
No, to jest wino.
Dobry, cześć. Proszę uprzejmie, proszę. Cześć, witam. Ja już zaraz doleję winka, bo
My jako kibice. Nie.
bo mi zadzwonili, że dwadzieścia jeden osób.
I ten łączny wszedł.
To już nie ma problemu. Minutka i...
No, patrz jaki ten jest misiu.
Proszę. Okej. To nie ma jeszcze, przepraszam. Ile osób? Cztery, pięć. Dużo. Już, bo już. Ja może będę mówił i będę nalewał. Witam Państwa w Zielonej Górze na takim naszym święcie winobraniowym, bo to są i Dni Zielonej Góry i przy okazji jest winobranie. Taka tradycja tutaj u nas jest. Teraz mamy nawet patrona swojego. Mamy świętego Urbana, który jest patronem winnic. Zarejestrowany jest to oficjalnie zgłoszone, papież, papież zaklepał. Także nie, że jakiś samozwańczy jest papież, tylko, tylko jest taki prawdziwy. Okej, bardzo proszę. O, nie ma problemu.
Proszę Państwa, dlaczego taka mała winnica? Taka mała winnica dlatego, że tak, że to jest y, centrum miasta, to jest raz. Y, grunt jest bardzo drogi. Ja tak poświęciłem y, działkę budowlaną i założyłem tu dziewięć lat temu winnicę, bo to tak właściwie na cześć y, założyłem, że urodził mi się wnuk, urodził mi się wnuk i, i, i dlatego tak ja bardzo lubiłem robić winka, robię te wina od zawsze, można powiedzieć.
Masz tu.
Robię wina, robię nalewki, robię różne miody pitne, takie różne cuda robię. Także jestem współzałożycielem Stowarzyszenia Zielonogórskich Winiarzy.
No wujka.
I tak staramy się, żeby tradycje z powrotem, żeby wróciły, żeby, żeby to jakoś rekultywować tą tradycję.
Wujka wziąłem. Tam coś tam jest.
I tutaj, proszę Państwa, właśnie od tego miejsca, tak jak tutaj jest ten C P N i w tą stronę, to tak dosłownie czterdzieści kilometrów, tutaj były zielono-lubuskie winnice.
Jeszcze picie.
Tu były lubuskie winnice.
Mamo, chciałam paluszkę tam zrobić, więcej nie.
Kiedyś to były jeszcze zielonogórskie, a jeszcze kiedyś to były niemieckie. No ale,
Wezmę sobie parę.
Dobra, jeszcze o.
ale już po wojnie, jeszcze w latach siedemdziesiątych jeszcze te winnice tutaj były.
O, bardzo proszę.
No nie? I później buldożer, taki mieliśmy, taki mieliśmy, a nie inny system i, i wjechały buldożery i nikt o to nie dbał i wyrównały wszystko i powstały osiedla i tyle.
O, ja też ty.
No teraz staramy się tak każdy, każdy gdzieś gdzie może to jakiś kawałeczek tej winnicy robi, że, żeby jakąś tą tradycję utrzymać. Już jest tych winnic sporo, bo powiem Państwu, że jest w województwie lubuskim pięćdziesiąt na pewno jest, a może więcej nawet, bo, bo y, niektórzy ludzie mają tam po tysiąc czy po dwa tysiące krzaków, to nawet, nawet się nie zapisują do stowarzyszenia, tylko sami sobie tam robią dla siebie winko i, i dla, dla znajomych i, i tyle. Ale, ale my poszliśmy dalej i mamy bardzo przyjazną panią marszałek województwa lubuskiego i y, udostępniła nam grunty i robimy taką największą winnicę, dwanaście osób zakładamy największą winnicę w Polsce, w tej chwili trzydzieści pięć hektarów i już połowa jest tej winnicy obsadzona, już tam krzaki rosną, tylko nie ma żadnej infrastruktury jeszcze koło tego, bo to wszystko wymaga nakładów i dużo pieniędzy, a póki co to nie ma w Polsce złotówki dopłaty do winiarstwa, także taka jest sytuacja.
Może nie, pomagam z jedzeniem.
Teraz od dwa tysiące piętnastego roku w tym nowym programie unijnym, no to coś będzie można tam może znaleźć, bo, bo już takie są tam różne wytyczne i to z Unii Europejskiej. No i będziemy mieli prezydenta, można powiedzieć, w Unii Europejskiej, także miejmy nadzieję, że nam coś pomoże, bo Jako sami winiarze to byliśmy u naszego premiera i, i obiecywał nam, że nam pomoże te wszystkie jakieś bariery takie, które są naprawdę takie no nieludzkie, można powiedzieć, bo cała, cała Europa ma inaczej, a, a my mamy inaczej. Nie? Tak, Polska jest tylko jedna, została tutaj w tych krajach europejskich, w całej Unii Europejskiej, gdzie u nas są inne przepisy, u nas inne ustawy. W ogóle winiarstwo po macoszemu jest tak potraktowane, że nie ma żadnej tradycji, komuna to wszystko zniszczyła. Mieliśmy nawet piękną, piękną w Zielonej Górze, piękną winiarnię, mieliśmy leżakownię, gdzie, gdzie wina były robione, na eksport wysyłane. To wjechali tam właściciele, co kupili te budynki, to wszystko, te piwnice i, i porąbali beczki takie trzystuletnie i, i ten. Tu można się, przepraszam, częstować, można się, tu jest malec, można się częstować, proszę bardzo. A może jedna pani jakaś o taka bardziej tego, to <laughs> tutaj tak trzeba ten, bo nie, no, tak, tak, tam jest taki smalec, można odkryć i można smarować sobie, bardzo proszę.
Tu masz idzie.
Ta duża winnica powstaje, proszę państwa, w Zaborze, Zabór. Zabór koło Zielonej Góry. To jest osiemnaście kilometrów od, osiemnaście kilometrów od Zielonej Góry. Yy, także no jeden z naszych kolegów najbardziej na tym póki co skorzystał, bo jest w Łazie, jest winnica też u Miłosza. I, i akurat on ma tam dom postawiony i on ma taką półtora hektarową winnicę, może nawet nie całkiem, ale, ale takiej mniej więcej wielkości. No ale od, od jego winnicy się ciągnie teraz trzydzieści pięć hektarów, także pięknie położona, bo na wzgórzach jest położona takie na, na stromych tych, nie na takich bardzo stromych, ale na wzniesieniach, gdzie, gdzie to teren jest taki, że znaleźliśmy, że to na mapach były kiedyś właśnie winnice. Także piękny południowy stok taki, także wszystko pasuje. Nawet nam się udało, tam żeśmy tak obszukali to wszystko, że nawet nam się udało, udało nam się znaleźć y, krzewy, które tam rosły kiedyś jeszcze. Jeszcze takie po niemieckie, nawet krzewy nam się udało. Także proszę bardzo.
Talerzyk do zwrotu.
Tego wzgórza, które się mieści koło palmiarni. Y, jak ktoś nie był, to, to bardzo polecam, bo naprawdę warto zobaczyć. Raz, że piękny budynek, widok piękny, bo można windą wjechać na górę i można zobaczyć całą panoramę Zielonej Góry, a nawet przy sprzyjającej pogodzie, to nawet w oddaleniu o dwadzieścia kilometrów prawie słychać się widać. Także, że Palmiarnia, palmiarnia, palmiarnia.
No, mamy tu winorośli sporo, ale jakieś
Tam jest przy wzgórze zaraz wokół tej palmiarni. I tam, jeżeli Państwo dotrzecie do tego miejsca, to polecam szczególnie jedną taki moment, że trzeba wejść do środka, podejść, podejść do, do tych tam, gdzie kelnerzy urzędują przy tych y, kasach i, i zapytać się, gdzie jest y, piwnica winiarnia.
te winogrona są jakieś takie zasuszone.
I można tam sobie wejść, dosłownie obok jest, tylko trzeba wiedzieć, bo tam po schodkach troszeczkę takie schody są, nie za duże to wejście jest, nie widać za bardzo, ale to jest właśnie budynek, który ma gdzieś około trzystu lat i to właśnie tak oryginalny został budowany. Ta wieża Gretlera została, nie została zniszczona, ani w wojnę, ani po wojnie nie została to zniszczone i to ta wieża została obudowana właśnie tą palmiarnią. Także tak, taka, taka jedna rzecz, co się zachowała. I jeszcze mamy jedną taką bardzo starą taką wieżę, to mamy jeszcze w skansenie, skansen Ochla, gdzie tam są takie stare budynki i to wszystko tam przywożą, no skansen po prostu.
Niech mi pan zrobi
A, no.
I przywożą i jest, jest taka wieża winiarska z
zdjęcie, jak siedzę. Ja tu siedzę. Zrobi mi pan zdjęcie tak, jak siedzę, na
Aha, dobrze.
Budachowa, gdzie się zachowała też właśnie.
pamiątkę.
No właśnie, wszyscy się, wszyscy się dziwią i mówią, a i do mnie mówią, cześć Michał, cześć Michał. Ja mówię, okej, dobra, cześć. No. Dlatego, że już nikogo z błędu nie wyprowadzam, dlatego, że tak, Michał to jest mój wnuk. No. I on jest boss, a ja, dziadek jest tylko pracownik, no nie? Także dziadek w piwnicy urzęduje, dziadek winka robi, dziadek to wszystko, a boss chodzi dumny jak paw, bo dziewięć lat ma teraz, no nie? I w szkole wszyscy wiedzą, bo, bo kiedyś nawet, nawet poszedłem do szkoły i tam tak porozmawialiśmy sobie o winogronkach, winogronami pojechałem i to wszystko. I, i jakieś tam soczki winogronowe, coś, no i takie dzieciaki nawet ciekawe pytania niektórzy zadawali, co nie? A jak to robi, a jak tego, tak jakby ten, ale no, ale dobrze, no dobrze, dobrze, że tak jest, no nie? No i jeszcze, jeszcze powiem Państwu tak, że y, zrobiliśmy tak samo, żeśmy namówili dyrektora szkoły i, i są klasy winiarskie w Zielonej Górze, tak, jest szkoła, jest szkoła, tak, w szkole są klasy winiarskie i uczą się tam.